Dzień dobry kochani, pora na śniadanie i pomyślałam, że sprzedam Wam swoje ulubione połączenie, jeśli chodzi aktualnie o śniadania, czyli właśnie chleb z tostera posmarowany humusem ulubionym i na to żółty ser. Nie wiem, czy łączycie humus z serem, ale ja to połączenie bardzo lubię, więc jak nie jadłyście, to dajcie znać, czy spróbujecie i czy Wam smakowało. Ja uwielbiam. Biorę się za sprzątanie, bo jakoś taką mam wenę na sprzątanie. Stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj, bo za chwilę taki intensywny powrót do pracy, więc nie chcę w dniu, w którym idę do pracy, myśleć o tym, że tam mam jakieś sprzątanie czy coś, więc stwierdziłam, że po prostu dzisiaj się tym zajmę. Także tam właśnie rozłożyłam dwie suszarki z praniem, trzy następne zrobię, bo dzisiaj ma być fajna pogoda, w sensie ma być ciepło, także pranie na polu szybciej mi przeschnie. I to są takie domowe rzeczy, które już Wam kiedyś pokazywałam, czyli marka Method. To są rzeczy często w Tesco dostępne na promocji trzy za dwa, w internetach też to dziś pewnie można dostać. No i to już pokazywałam sto tysięcy razy, czyli najlepszy płyn do mycia szyb. W pracy też go używam do lustra i też mam wrażenie, że mniej się kurzą te szklane powierzchnie. Tutaj świetna rzecz do mycia prysznica. Spsikam, zostawiam, w międzyczasie coś innego sprzątam, lekko przetrzę tylko jakąś tam ścierką czy gąbką, później jeszcze spłukuję wodą i naprawdę ta kabina prysznicowa lśni i to jest turbo, turbo wydajne. No i tutaj coś, czego używam codziennie i to aby najszybciej mi schodzi, bo tym na koniec dnia zawsze wycieram blaty i taki właśnie kamień też może być tym wycierany. Na przykład z tym, to wam też kiedyś mówiłam, że blaty, nie blaty, półki, szafki w sensie, yy, przez to, że to jest high gloss, też właśnie yy, czyszczę tym płynem do mycia szyb i naprawdę super sobie daje radę, ten konkretny. A tym właśnie czyszczę blaty yy, i też płytę indukcyjną yy, i na przykład robię też tak, że codziennie wieczorem yy, po prostu spsikam też jakby cały zlew porządnie tym i zostawiam, bo yy, tutaj chyba też na tym jest ta informacja, że powinno się zostawić to, czekajcie, czy ja dobrze mówię? Teraz nie pamiętam, czy to na tym płynie do, do antybakteryjnej widziałam, czy na jakimś innym, że powinno się go zostawić na kilka minut na blacie. I tak, ja tak robię właśnie, że psikam, wychodzę i za pięć minut wracam, przez to wszystko przecieram, żeby nie było, że psikam i od razu to, to ścieram. A jest tutaj, jest, piszę jak byk. Zostawić na pięć minut. Więc, więc tak robię. No i jeszcze mój klasyk, ulubiony płyn do mycia podłóg, to jest ten właśnie rabarbarowy z marki Method. Śmieszna butelka, jak taki bidon mi się kojarzy z dzieciństwa, jeśli chodzi o kształt, ale zapach jest super, też się utrzymuje w mieszkaniu, także bardzo lubię te rzeczy do sprzątania. Jeśli lubicie tiramisu, takie sklepowe, to to z Marks and Spencer to jest po prostu jedno z lepszych, jakie jadłam. Dzień dobry kochani, kilka dni później tak naprawdę. Ja dzisiaj miałam super plany, jeśli chodzi, będę nagrywała bluzę z tego, z ASOS, jakby coś już kupowałam dawno temu. Eee, Wstanę, nagram ulubieńców, także umyłam sobie włosy, zrobiłam sobie włosy, e, zrobiłam sobie makijaż e, bardzo ładny i ogólnie, e, ale czasem są takie sytuacje, że mnie po prostu tak wyprowadzają z równowagi, że e, mówię, dobra, e, nie mam humoru i po prostu e, nie nagrałam tego filmu jeszcze. I w sumie nie wiem, kiedy tylko niby nagram, bo teraz właśnie jest już listopad, jest takie dosyć mocne szaleństwo w pracy. Też właśnie w tym miesiącu wybieram się do Polski i właśnie muszę sobie zobaczyć, co teraz trzeba zrobić przed, przed wylotem, bo teraz jest chyba tylko jeden test jakiś po powrocie. Jeśli ktoś z Was na dniach wylatuje właśnie z Anglii do Polski, ja jestem już po dwóch szczepieniach, po dwóch, po dwóch dawkach, więc jeśli ktoś ma ochotę napisać tutaj w komentarzu albo napisać mi wiadomość prywatną czy maila, to będę bardzo, bardzo wdzięczna, bo jestem ciekawa właśnie, jak to było w waszym, w waszym przypadku, co teraz trzeba zrobić, bo jeszcze mam chwilę, ale w sumie to, żeby mi się przydało to ogarnąć. A moja taka sytuacja dzisiejszego, dzisiejszego rozdrażnienia wynikała z tego, że są to są e, założyłam tutaj aparat, bo, bo jadłam, że są czasem takie sytuacje, e, gdzie ja jestem ogólnie osobą, która się nie znosi o coś prosić, upominać, dopominać, dopytywać, e, zwłaszcza jak wydaje na coś naprawdę ciężkie pieniądze, a nie uzyskuję serwisu, e, jakiego oczekuję. Ja sama jestem osobą, która pracuje e, dla siebie. Mam bardzo dużo klientek, z którymi zawsze staram się mieć e, właśnie taki dobry, szybki kontakt. Jeśli czasem otworzę jakąś wiadomość, e, to i nie mam czasu pisać w tym momencie, albo to jest mój dzień wolny, czy cokolwiek robię, to piszę, że odezwę się tam w, w tym i w tym terminie. Mm, no i zawsze uważam, że no cena powinna iść z jakością i też uważam, że tutaj jeśli chodzi o taką moją obsługę klienta, to się naprawdę bardzo staram, a czasem są sytuacje, że naprawdę e, no z równowagi mi coś wyprowadza na maksa, dlatego tak samo, tak samo nawet jest ze mną, jeśli ktoś do mnie pisze i mówi, o, chciałabym się zapisać na to i na to miejsce, ja mówię, okej, dobra, depozyt do dwudziestu czterech godzin, a zwłaszcza teraz jest taki koniec, końcówka roku, ja mam chyba ostatnie cztery miejsca na, tam na brwi, na rzęsy, czy tam na analizę, bo mam jeszcze mam kilka terminów jakby pod, po, po świętach, ale przed tą okresem przedświątecznym i ogólnie właśnie jeśli ktoś pisze, że o tak chcę, ja mówię na to daj znać do dwudziestu czterech godzin, depozyt i tak dalej, ktoś od, po, po trzech dniach się odzywają, mówię, no już nie ma tego terminu, bo wyraźnie pisze, że jak się zdecydujesz, to do dwudziestu czterech godzin tylko coś trzymam, bo tak jak mówię, ja się nienawidzę upominać o pieniądze. O cokolwiek się nienawidzę upominać. Po prostu, a już zawsze o takie rzeczy, jeśli ktoś chce, jeśli ja bym chciała skorzystać z usługi jakiegoś, nie wiem, czyjejś usługi w nieważnej w jakiej tam kwestii czy, czy dziedzinie, i się decyduję, no to raczej e, staram się jak najszybciej doprowadzić, nie wiem, do rezerwacji miejsca, czy do zaklepania jakiejś usługi, czy, czy cokolwiek, e, a nie, że będę do kogoś tak pisała pięć razy w ciągu miesiąca i do końca nie wiem, a później jeszcze mieć pretensje, że nie wiem, że nagle coś jest niedostępne. Ale to, to, to mi się rzadko zdarza, to mi się rzadko zdarza, bo ja właśnie już tak mam, że informuję, że jeśli chcesz, decydujesz się, no to tam proszę, proszę o depozyt czy, czy cokolwiek, ale właśnie teraz sytuacja taka, że ja korzystam z czyichś usług i ktoś mnie ignoruje i są po prostu rzeczy, że mnie naprawdę tak mnie to wkurwia. O Jezu. Naprawdę. Strasznie. Strasznie. A z drugiej strony sobie tłumaczę, dobra, nie masz na to wpływu, tak naprawdę to pewne rzeczy nie są aż takie ważne, chociaż nie, no są ważne, ale wiecie, jakby to nie jest ranga, że o, nie wiadomo co, ale jednak, no jednak, no jakieś tam oczekiwania mam i denerwuje mnie to i ja zawsze też staram się zrozumieć, ładnie napisać, przypomnieć, upomnieć, raz, drugi, trzeci, dziesiąty, ale dzisiaj właśnie też przez to, że potrafiłam napisać, że e, denerwuje mnie to, że się muszę upominać o tyle płacę i że to nie jest jakby obsługa, której oczekuję. E, napisałam to właśnie bardzo ładnie, bardzo grzecznie, ale to już było przy nie wiem którym upominaniu się o prośbę kontaktu, czy cokolwiek zresztą. No, także, także tak. No. E, no, no i poza tym tam jeszcze okazało się w międzyczasie, muszę, muszę tam w ogóle zadzwonić. Ja mam ogólnie taki problem z telefonem. E, ja mam z sieci e, I I, E E, e, telefon i u mnie jak ja jestem w domu, to mi gubi zasięg. E, jak ja jestem w domu, to i do mnie dzwoni, to po kilku sekundach jest przerywanie, nie słychać mnie i szlak mnie trafia. Jak jestem już poza domem, to jest ok. Nie wiem, czy to chodzi o miejsce, czy coś, chociaż czasem jestem w pracy i nie wiem, mam jakiś taki telefon, że muszę odebrać i odbieram, to też raz słyszę, raz nie słyszę, więc nie wiem, o co, o co chodzi. Czy też macie jakiś problem z telefonami? E, bo to jest bardziej z siecią, bo wymieniałam telefon i, mm, i problem był dalej. Także nie wiem, o co, o co chodzi. I dzisiaj też takie rzeczy też właśnie <laughs> rozmawiałam e, e, właśnie z, z, no tam nieważne, z kim rozmawiałam z osobą, coś na temat rachunku, że kogoś tam jest jakiś tam duży rachunek i w ogóle, że rachunki, jak to wszystko do góry idzie. I dostaliśmy dzisiaj rachunek za wodę. Za trzy miesiące. sto osiemdziesiąt funtów. I tak mówię, tak patrzę, mówię, co?
Mówię, dziwne. I to było chyba jakoś od June, July, czy od lipca, bo od końca lipca, sierpień, do, jakoś do, jakoś do października, no to trzy miesiące za, za kwartał. I tak patrzę, mówię, kurde, aż jakiś znalazłam stary rachunek, yy, gdzie tak przeważnie płaciliśmy około sto dwadzieścia, gdzieś w tych okolicach, plus minus. Yy, ale tak mówię, tak naprawdę to jest okres, w którym yy, my yy, mamy jakby na ogród, oczywiście inna, inna rzecz jest taka, że jak jest takie duże akwarium, gdzie jest trzysta litrów, czy tam ponad trzysta, to raz w tygodniu Andrzej trochę jakby odlewa wody i podmienia na nową. Yy, więc jakby akwarium, wiadomo, trzy osoby się myją, gotowanie, pranie, sprzątanie, pralka, ale właśnie to był taki okres, że my zamontowaliśmy taki system jakby nawadniania mm, roślin na zewnątrz. Bo jak właśnie jechaliśmy na wakacje, to Andrzej, on jest człowiek D I Y, on wszystko sam zrobi, wszystko sam ogarnie, ale ogólnie kupił jakby takie, taki system właśnie nawadniający, który jest w taki niewidoczny sposób podpięty do roślin i to zarówno właśnie do tych takich trzech ogromnych wiszących, one cały czas kwitną, bo a jest już listopad, i pięknie wyglądają. Także tutaj te trzy ogromne donice są podpięte. Tutaj z boku te kwiatki chyba tak samo. E, Tam do tych wiszących, w sumie ile tych wiszących jest? Cztery z jednej strony, cztery chyba z drugiej. Więc codziennie ten system y, działa tak naprawdę. No i też był ogródek mocno podlewany e, przez całe wakacje, już teraz to nie. Ale właśnie tak się zastanawiałam, że mówię, kurde, mówię, ty, mówię, no, sześćdziesiąt funtów więcej, czy jakby te dwadzieścia funtów miesięcznie więcej, ale tak później myślę, no może to ten ogródek, że tak faktycznie wychodzi niecały funt za dzień za, za to podlewanie. Ale wow, nie? O, super, właśnie zrobię sobie screena. E, właśnie e, dostałam od klientki Justyna, jeśli e, oglądasz, to pozdrawiam. E, e, dostałam właśnie zdjęcie kurtki, jaką sobie klientka kupiła po analizie. Słuchajcie, kupiłam kurtkę po analizie z tobą, miałam do wyboru trzy kolory i mierzyłam, e, jak założyłam moją niebieską, skóra nabrała pięknego blasku. Teraz zakupy zajmują dużo mniej czasu. Super. Ehm, także fajnie, fajnie, cieszę się. Ostatnio ogólnie bardzo, jeśli chodzi o pracę, to jest super, super, jest super, jest zajebiście, jest po prostu szał, ciał. E, I pod tym kątem absolutnie nie mogę narzekać, jestem bardzo pozytywnie do, do pracy nastawiona e, i właśnie jest super, jest, jest fajnie. Też teraz mam jakieś niecałe dwie godziny takiego jeszcze luzu, więc pomyślałam, że po prostu e, otworzę sobie maila, właśnie odpiszę, co pisać muszę, bo wieczorem idę do pracy, jutro też mam warsztaty, e, cały tydzień pracuję, cały tydzień jeżdżę, niektóre dni Rano i wieczór. No bo właśnie jak się zbliża wyjazd, to trzeba mm, nadrobić. Ale, ale spoko, spoko. Przynajmniej czas szybciej, mm, szybciej zleci. I coś jeszcze... A, tutaj mam jeszcze... A, mam na policzkę, chociaż teraz nie będzie widać, bo tak siedzę w takim dziwnym oświetleniu. Ale ostatnio wam pokazywałam, to was odsunę. Ostatnio wam pokazywałam, że kupiłam. Pokazywałam wam to, czy nie pokazywałam? Pokazywałam. Robiłam tego open boxa, że kupiłam parę rzeczy właśnie od Charlotte Tilbury i ten róż Pillow Talk jest ładny, ale powiem wam, że on jest tak w kierunku średnio mocno pigmentowany. Trzeba używać naprawdę takiego puchatego pędzelka typu michotełka, na przykład Embrush cztery się fajnie sprawdza. Także puchate, rozczapiżone pędzle i takiej bardzo, bardzo jasnej karnacji on może być za ciemny i to też może być takie trochę różo-bronzer, bo właśnie on jest trochę ciemny, nie jest jakiś bardzo, bardzo ciemny. Można go oczywiście nałożyć bardzo lekką ręką, żeby tylko musnąć ten kolor był. Bardzo się ładnie utrzymuje. Ale właśnie miałam wam dać znać. I ta kredka z Charlotte, też ta dwustronna, której nie mogłam otworzyć, to mam ją jeszcze teraz trochę na linii wodnej, tą beżową stronę. I powiem wam, że słaba jest ta kredka, raczej tak średnio, a ta brązowa z drugiej strony jest ok, ale o wiele lepsze są te kredki na przykład Pillow Talk albo ta Walk of Shame. One są się bardzo podobne, więc macie jedną, to drugiej nie potrzebujecie, ale one jakoś lepiej mi się sprawdzają. Ale najlepsza kredka dla mnie taka właśnie z brązowych to jest Nars Mambo. To to wam chciałam powiedzieć tak makijażowo jeszcze. No mówię, myślałam, że nagram Ci filmik właśnie pierwszy taki makijażowy z ulubieńcami w akcji, bo mam kilka fajnych produktów, później, że nagram, nagram tych ulubieńców, ale no czasem jest tak, że ktoś mnie właśnie tak z równowagi wyprowadzi, to no jakoś tak przyszła mi ochota. A mam tutaj przed sobą jeszcze jedną e, rzecz, którą właśnie powędruję od razu pod e, prysznic. Czuję, że znowu mam mega suche usta. E, i, e, I mam tutaj szampon. Jak zamawiałam serum z Kiehl'sa, to Midnight Recovery Concentrate, może jak pamiętacie, to była tam próbka właśnie szamponu i odżywki. Jak się ta marka wymawia? To nawet nie jest, to jest chyba belgijska marka, więc podejrzewam, że ten akcent może być jeszcze inny, jeśli chodzi o wymowę. Ale zamówiłam właśnie szampon i odżywkę, bo przez takie no trzy dni mogę powiedzieć, miałam naprawdę bardzo fajne włosy po tym zestawie. Na drugi dzień zauważyłam, że one właśnie nie były takie obciążone, czy nie były takie e, dwudniowe jak to u mnie, bo jak nieraz ktoś mówi, że myję włosy dwa razy w tygodniu, albo o, myłam włosy cztery dni temu, to mówię, zazdroszczę, bo u mnie te włosy najlepiej to wyglądałyby myte, gdyby były myte codziennie. A potem szamponie odżywcze naprawdę były fajne. I teraz też mam jeszcze ten Olaplex szóstkę i olejek z Olaplex też mam na końcówkach na, na włosach, ale ten zestaw mi się na tyle fajnie sprawdził, że Znalazłam kod zniżkowy jakby tam w mailu, bo zawsze po dwunastej w nocy, praktycznie codziennie, z Look Fantastic dostaję kody zniżkowe, więc wam się naprawdę opłaca zapisać do tego newslettera, żeby wam wysyłali zniżki, bo codziennie dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta przyjdzie jakiś kod minus dwadzieścia procent, minus trzydzieści procent i właśnie ten kod też działał na, na tą markę, bo te szampony są gdzieś za dwadzieścia chyba czy dwadzieścia dwa funty, także to jest bardzo dużo jak za szampon, ale właśnie ja tak raz w roku mam takie coś, że a, chciałabym jakiś droższy szampon, droższą odżywkę. I z tamtego zestawu, zestawu byłam tyle zadowolona, że kupiłam. Tylko, co wam powiem, one, one fajnie pachną i ten zapach też się utrzymuje na włosach, ale nie o to chodzi. Ja zamówiłam, otworzyłam opakowanie, w ogóle to w niedzielę rano listonosz zapukał i przyniósł paczkę i zobaczyłam, że była odżywka właśnie z tej serii, którą zamówiłam, a szampon był właśnie medium hair i tak mówiłam, kurde, to nie to. I od razu tam wyszłam na czat, napisałam, że mm, dostałam nie ten szampon, też miałam zrobione tam zdjęcie, ale powiedzieli, ok, nie ma problemu, po prostu wyślemy to, co zamówiłaś, a ten e, szampon do jakby średnich włosów mogłam e, sobie zostawić, także mam teraz dwa e, prestiżowe szampony, e, także fajnie, fajnie, więc jak przetestuję, to zobaczę, czy jest różnica między nimi i dam wam znać, bo ja mam ogólnie teraz włosy krótkie, e, będę miała z niego jeszcze krótsze, bo znowu idę podciąć. E, I tak myślę, że podetnę tak style, że one po prostu były trochę y, niżej linii y, żuchwy. Także o, tak style myślę, że to, że obetnę. Tutaj będą za ucho, to będzie je widać, ale ja mam właśnie cienkie włosy, ale gęste. I jak spróbowałam się ten szampon, to naprawdę mi się bardzo fajnie sprawdził. Także ogólnie to jest marka, którą kojarzę już od dawna gdzieś tam z YouTube'a, z vlogów. E, także kupiłam, będę używała. Bardzo ładne, takie bardzo proste opakowanie, dosyć podobne do tych z Olaplexu. A fajne są butelki, są takie dosyć miękkie, także można wyciskać bez problemu. Także chyba tyle, co wam chciałam powiedzieć. <clears throat> E, zmontuję tego vloga od razu też wrzucę, żeby było coś, e, żeby nie było takich długich e, przerw. No i tak jak mówię, będę wdzięczna za informacje odnośnie tego, jak teraz lecieliście, jak to wygląda z tymi testami. Wiem, ja sobie to i tak poczytam, ale jestem ciekawa, co napiszecie, jak to wygląda w praktyce. E, także widzę się z Wami, mam nadzieję, za niedługo w kolejnym filmiku. Zapraszam na Instagrama, Anna Przybylska Beauty, tam jestem codziennie. Także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.